W tym odcinku zobaczysz nasz poranek w pięknych okolicznościach przyrody. Później coś, na co czekałem najbardziej.
I ten zakręt to jest wjazd na Strategikę.
A na koniec spotkanie z osłami na Transalpinie. Ten odcinek to esencja wyprawy i gwarantuję, że nie pożałujesz tych minut.
Dzień dobry. Zobaczcie, gdzie my spaliśmy. Coś pięknego. Tylko zimno i mokro. Ale nie narzekam, bo widok z rana rekompensuje. A rano jest bardzo, bo jeszcze 7:00 nie ma. Przez to, że nie ma tego internetu, to chodzenie wcześniej spać wychodzi nam na dobre. O, mam cały dzień. A tak to bym pewnie do 1:00 w nocy wczoraj wykop przeglądał. Jest cudownie. I słuchajcie, tam ekipka sobie zacumowała też. Wczoraj wieczorem robili straszny hałas, ale w sensie już taki, że zaczęło nas to trochę denerwować, bo ja nie jestem fanem darcia ryja gdzieś tam i słuchania muzy w lesie. Bardzo nie jestem fanem. Później zaczęli strzelać petardami i dopiero po godzinie czy po półtorej skumaliśmy, że niedźwiedzie odganiają. Że nie chodzi o, nie wiem, o bycie kmiotem, tylko niedźwiedzie, bo gwizdali, mówię, te petardy, muzyka z auta, a że lokalni, to trochę się ciśnienie podniosło, bo pewnie wiedzieli, co robią. Specjalnie auto odpaliłem, się strasznie zimno wydawało i odpaliłem auto, żeby sprawdzić temperaturę, jest 12 stopni. Myślałem, że jest chłodniej.
Do planowania trasy korzystaliśmy ze śladu, który udostępnia Oponeo w swojej serii Ekspedycje Oponeo. Szlak jest darmowy i naprawdę fajnie przygotowany. Na mapie zaznaczone są źródła wody, miejsca biwakowe, miejsca odpoczynku, atrakcje, stacje benzynowe, a sama droga prowadzi przez piękne rejony. Są oczywiście fragmenty nieco trudniejsze, ale nic, co mogłoby zatrzymać auto z napędem na cztery koła i choćby minimalnie terenową oponą. My przejechaliśmy trochę ponad połowę całej trasy i to już wystarczyło, żeby poczuć, że jest w tym pomyśle klimat i ręka kogoś, kto faktycznie zna temat. Słuchajcie, to jest miejsce, które widziałem na kilkunastu filmach na YouTubie przynajmniej. Bardzo charakterystyczny zakręt, bardzo ostro w lewo pod górę. I ten zakręt to jest wjazd na Strategikę. Strategika to jest taka droga wojskowa. I no to jest taka najbardziej, no, ciężko znaleźć tutaj odpowiednie określenie, powiedziałbym najpopularniejsza droga, taki mokry sen każdego offroadowca, żeby przejechać Strategikę. No i my właśnie na nią wjeżdżamy i nie będę ukrywał, że właśnie Strategika była tym, dlaczego chciałem przyjechać do Rumunii. Jestem i wjeżdżam na Strategikę. Strada Strategica to kawałek drogi, o której słyszał chyba każdy, zajarany choć trochę offroadem. Nie jest to zwykły szuter, to historyczna, górska trasa z czasów I wojny światowej. Budowana przez wojsko, żeby przerzucać ludzi i sprzęt przez Karpaty. Dziś nie służy już nikomu, poza pasterzami i garstką wariatów takich jak my zajaranych offroadem. I właśnie przez nią w ogóle chciałem jechać do Rumunii. To nie był jeden z wielu punktów na mapie. To było moje największe motoryzacyjne marzenie.
Jest mi w chuj gorąco.
Z emocji, rozumiem.
Od lat oglądałem filmy, czytałem relacje i miałem tylko jedną myśl. Kiedyś muszę tam być.
Czy Strategica jest najtrudniejszą trasą w Rumunii? Zdecydowanie nie. Są cięższe i bardziej wymagające. Czy jest najpiękniejsza? Nie wiem. Można by się spierać. Rumunia ma tyle gór, że trudno wskazać tą jedną najpiękniejszą. Ale dla mnie jest numerem 1. Najważniejszą, najlepszą z tych, które przejechaliśmy. Bo miała wszystko. Widoki, które wyrywają z butów, góry, które ciągną się po horyzont, błoto, kamienie, zakręty, trawersy i ten klimat, którego nie da się powtórzyć nigdzie indziej. I nawet jeśli dla kogoś, kto objechał pół świata w terenie, Strategica to tylko łatwy górski szuter, dla mnie była czymś znacznie więcej. To właśnie dla tej drogi ruszyłem na tę wyprawę.
Przerażają mnie te trawersy tutaj, bo ja nie czuję. W sensie ja jestem tak doświadczonym offroadowcem, że przejechałem w terenie może 5 godzin w życiu. I te trawersy mnie przerażają, bo nie wiem, na ile mogę sobie pozwolić. Ale tutaj trzymam auto, żeby się nie przewróciło, więc jest lepiej. Nie zmienia to też faktu, że w tym miejscu chciałbym powiedzieć, że Dawid pewnie przejechałbyś to Oplem. Ola, może ty pojedziesz, a ja ponagrywam, co?
Jedź, jedź.
To jadę.
Jesteśmy na jednym z trudniejszych
Zdecydowanie najtrudniejszy, jeżeli chodzi o ten wyjazd.
momentów naszego wyjazdu. No a Rafał jedną ręką trzyma samochód, a drugą go prowadzi. I jeszcze sobie fajkę popali.
Wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby nas zaraz wyprzedziła Dacia Logan.
Bo oni tutaj potrafią jeździć. Za nami jedzie Jeep Renegade, więc nic nie jest w tym Jeepie zrobione. Naklejkę ma przyklejoną.
To była trasa marzeń, ale chciałem, żebyśmy zapamiętali ją jeszcze bardziej. Dlatego właśnie tam, na Strada Strategica, zrobiłem coś, co sprawiło, że miejsce stało się dla nas jeszcze ważniejsze.
O tak, tak. Małe winko. O, cyk. Proszę, do dna. Nie no, żartowałem. Chociaż nie prowadzisz, możesz pić do dna.
No ale może do dna.
Ola nie może.
Zdrówko, miś.
Wasze zdrówko, zdrówko.
Nasze. Tak jest.
Ja naprawdę byłam święcie przekonana, że wjedziecie za nami na tą górę. Ale byłam tak, jak zobaczyłam ten widok już, to już nie miałam jakby w ogóle nie pomyślałam o tym, żeby się obrócić.
Bracki, ty następny!
<laughs>
Spełnione marzenia nie mają ceny. Dziś mogę z dumą powiedzieć, że przejechałem Strada Strategica i zostawiam Was z obrazkami z tego wspaniałego miejsca.
Ci podoba miejscóweczka?
Wspaniale jest. No zobacz, popatrz. Zwróć uwagę. Jak to może się nie podobać?
To jest, chłopie, taka sesja fotograficzna. Zobacz, co się dzieje. Jak on ryja drą.
No. Tam jest jedna czarna owca.
Zapytałbym was, jakie wrażenia po strategice, ale wiatr tak wieje, że chyba i tak nic się nie nagra.
Nie trzeba więcej nic mówić.
Chyba widać.
Cześć, mordziata!
Zaraz za Strategiką wjechaliśmy na Transalpinę. Mówią, że to jedna z najpiękniejszych dróg na świecie. Ale nas asfalty nie bawią. Więcej frajdy dało nam spotkanie z osłami.
Czy się rozpychasz?
Co? Chciałbyś coś zjeść?
Mówiłeś, Daniel, że masz rodzinkę w Rumunii.
No. Gryziesz mnie?
Nie, poniucha tylko.
Śmieszny.
On by chciał jeść. A ma pasek śmieszny zobacz.
No.
Jak od linijki.
Krzyż taki.
Już kolegę nowego.
No daj budzika.
O Jezu. No rzeczywiście to jest kolega. <laughs> Boję już się ciebie tam. A ty może czujesz słodkie i ty myślisz, że ja mam jedzenie dla ciebie.
Dziękuję za to, że dotrwałeś do końca. Jeśli masz jakieś pytania, wal w komentarze. A jak chcesz być na bieżąco, zostaw suba. A w następnym odcinku zagotuję Forda.
Się zagotowało. Zagotowało się, ciśnienie poszło w układzie.
Spotkamy misie i zrobimy coś, co będzie wizualnie petardą. Do zobaczenia w błocie. Cześć!